Witam. W dzisiejszym filmie chcę Was bardzo serdecznie zaprosić na drożdżowe ciasto z serem białym, z borówkami i kruszonką. Jest ono bardzo puszyste, bardzo łatwe w przygotowaniu. Jest to mój stary rodzinny przepis na ciasto drożdżowe. Zawsze wychodzi. Jest idealne do kawki czy do szklanki zimnego mleka. Bardzo gorąco polecam i zapraszam po przepis. Oto lista składników potrzebnych do przygotowania ciasta. Proporcje są na dużą blaszkę około 25 na 40 cm. Na początek przygotujemy ciasto. Do miski wkruszamy świeże drożdże. Dodajemy do nich cukier, ciepłe mleko, troszkę mąki i wszystko razem mieszamy do rozpuszczenia się drożdży i odkładamy na jakieś 15 minut do podrośnięcia. Do jajek dodajemy cukier i mieszamy na jasną masę. Do wyrośniętych drożdży dodajemy przesianą mąkę, jajka z cukrem i wszystko razem mieszamy. Następnie do ciasta wlewamy rozpuszczone i przestudzone masło i całość mieszamy. Ogólnie ciasto powinno być dość rzadkie, takie kleiste, ale takie ma być. Dokładnie mieszamy do połączenia się składników z masłem. Najpierw łyżką, a później można robić to ręką. Ciasto jest dość kleiste, także można sobie troszkę podsypać mąką, ale nie za dużo. Ono powinno być luźne, żeby ciasto po upieczeniu było puszyste. Gdy ciasto zamieszamy, odkładamy je do wyrośnięcia na jakieś pół godzinki. Przykrywamy ściereczką. Ciasto powinno mniej więcej tak wyglądać. Przykrywamy ściereczką i odkładamy do wyrośnięcia. Teraz przygotujemy ser. Do miski dajemy pół kilo sera. Ja użyłam półtłustego. Dodajemy do niego 2 całe jajka.
oraz cukier. I całość miksujemy najlepiej mikserem na masę do połączenia się składników. Przygotujemy jeszcze kruszonkę. Wszystkie składniki na kruszonkę dajemy do miski i wyrabiamy palcami, tak żeby uzyskać sypką konsystencję. Gdy ciasto podrośnie, przekładamy je do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia. Tutaj widać, jak ono jest napowietrzone, ma pęcherzyki powietrza, jest bardzo leciutkie, dlatego ciasto po upieczeniu będzie bardzo puszyste i miękkie. Rozprowadzamy je rękami po blaszce, tak żeby pokryło całą powierzchnię blaszki. Następnie wykładamy na nie przygotowaną masę sera. Tak mniej więcej wyrównujemy, tak jak jest pokazane tutaj na filmie. Następnie posypujemy umytymi borówkami oraz wcześniej przygotowaną kruszonką. Tak przygotowane ciasto pieczemy około 45 minut w temperaturze 180 stopni. Powinno się ładnie zezłocić. I gotowe. Ciasto jest bardzo łatwe do przygotowania, pięknie wyrasta, super smakuje, bardzo, bardzo gorąco polecam i zachęcam do upieczenia.